Jest kilka gier, które ominęły mnie na PlayStation VR, po części dlatego, że trochę o nich zapomniałem. Postanowiłem ograć tytuły, które gdzieś leżały zakurzone i ponownie sięgnąć po leżący od miesięcy na półce hełm VR. Statik to gra studia Tarsier? Pewnie mało kto słyszał, choć stworzyli ostatnio bardzo fajną grę Little Nightmare, a wcześniej pracowali przy Little Big Planet 3 czy Tearaway Unfold. Statik było ich ostatnią grą wydaną w 2017 roku ekskluzywnie na PlayStation VR. Statik bazuje na banalnych założeniach i wbrew pozorom prostota jest jej mocną stroną, ale przy tym nie jest to gra łatwa. Wcielamy się w pacjenta, którego bada tajemnicza organizacja Statik. Siedzimy na krześle, obok nas zazwyczaj pojawia się profesor, który objaśnia cel eksperymentu i obserwuje nasze poczynania. Ciekawe jest to, że nigdy nie widzimy jego twarzy, zawsze jest zamazana. Nasze ręce są zamknięte w dziwacznym pudełku. Naszym celem jest rozwiązać szereg zagadek z kolejnych pudełek. Zacznijmy od tego, że Statik to gra statyczna. Doskonała dla osób zaczynających z VR swoją przygodę lub po prostu dla tych, którym hełmy VR nie służą. Siedzimy w miejscu, najlepiej na krześle i trzymając pada obracamy pudłem na wszystkie strony. Każdy guzik, trigger, gałka coś robi. Co i jak to wykorzystać jest clue całej zabawy. Czasami trzeba nacisnąć kilka przycisków naraz, czasami znajdziemy podpowiedzi w pokoju, w którym jesteśmy zamknięci. Autorzy wspięli się na wyżyny pomysłowości w projektowaniu zagadek. Raz trzeba odgadnąć słowo bazując na elementach widocznych na otoczeniu, innym razem sterujemy małym robotem, a kiedy indziej trzeba w dość szybkim tempie naciskać trzy różne przyciski na padzie, aby próba była zaliczona. Pomysłów jest sporo i cały czas jesteśmy czymś zaskakiwani. Czasami pomiędzy zagadkami z kolejnych pudełek odpowiadamy na pytania lub przypisujemy stan emocjonalny do podrzuconego obrazka. Statik miejscami jest fajną gimnastyką dla mózgu, choć nie irytuje. I tak w końcu dojdziesz do tego, jak dany mechanizm działa. Mnie ukończenie całej gry zajęło jakieś 2 godziny. Jeśli chodzi o oprawę, jest coś w niej z Portala, coś z Half-Life'a. No, miejscami wieje pustką, ale tło nie jest w tej opowieści najważniejsze. Głównie skupiamy wzrok na kolejnych pudełkach i zagadkach, a te zostały wykonane bardzo dobrze. Gdzieś w tle mamy fabułę, która rozwija się wraz z kolejnymi zagadkami i kończy się dość ciekawym twistem. Zastrzeżenie mam do warstwy dźwiękowej. Jest ona bardzo w porządku, ale często ważne głosy lub dialogi są zniekształcone przez nałożone filtry i przez to dość niezrozumiałe. A tutaj niestety gra nie posiada możliwości odpalenia napisów, co jest sporym minusem.
Czy Statik uzasadnia użycie hełmu? No niestety nie bardzo. Wszystko operujemy za pomocą pada. Owszem, hełm pełni funkcję niejako poznawczą, bo można się rozglądać i zbierać potrzebne wskazówki. Jednak nie wykorzystuje to w pełni możliwości wirtualnej rzeczywistości. Wciąż w tej materii Batman Arkham VR zdecydowanie bryluje. Gra jest taką trochę zapomnianą perełką. Niewiele można o niej znaleźć na internecie, nawet nie posiada swojej strony na Wikipedii. Jej problemem było to, że wyszła krótko po premierze PlayStation VR i wobec wielu dostępnych już tytułów na tą platformę wypadała dość blado. Nie było w niej zbyt wiele akcji, a jedynie statyczne rozwiązywanie zagadek. Choć i tak, gra nadal jest bardzo dobra. Polecam wszystkim, którzy lubią wysilić mózgownicę i gry z dziwacznym, tajemniczym klimatem. Statik sprawdza się w tej materii wyśmienicie, a kolejne zagadki zaskakują pomysłami i zdecydowanie jest to jedna ze spokojniejszych gier na PlayStation VR, więc polecam ją wszystkim tym, co mają słaby żołądek.